Z tamtej wyspy się nie wraca.
Ile razy Abby narażała się dla ciebie?
To jej decyzja. Ja na pewno tam nie pójdę.
To nie! Wraca!
Pierdol się, Owen.
Ręce do góry. Gdzie Abby?
Dziewczyna z Jackson.
Mów, dokąd poszła.
I co, nie zabijesz nas?
Jeśli jej powiesz, już po nas.
Możecie to przeżyć. Chcę tylko jej.
Kłamiesz.
Ty. Podejdź tu. Podejdź tu, kurwa! Wskażesz mi na mapie, gdzie jest. A później ty. I oby się, kurwa, zgadzało.
Dobra.
Co robisz?
Ona pewnie i tak już nie żyje.
To nie jest tego warte.
Stój!
Porozmawiajmy!
Cofnij się! Pokaż mi, gdzie jest. Pokazuj, kurwa! Mów, gdzie jest Abby.
Ona jest...
Gdzie ona, kurwa, jest? Nie, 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 nie.
Hej, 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 hej. W porządku. Chodź, idziemy. Idziemy.
W porządku. Hej, rzuć na oko.
Co? Masz jakiś plan?
Moglibyśmy trzymać się niżej.
Nie ma opcji. Wszystko zasypał śnieg.
Zanim tam dotrzemy, zdąży się rozpuścić. A ty dokąd?
Przewietrzyć się. Co tu robicie?
Nie możemy spać.
Rzuć na okiem. Myślimy, czy wracać przez Ellensburg.
Jeśli jutro będziemy w Fall City, damy radę. Hej, dostali za swoje.
Ale ona żyje.
Tak. Może tak być.
Chyba musi.
Nie bardzo uśmiecha mi się powrót przez Idaho.
Powinieneś się martwić tym, co Maria ci zrobi, gdy już wrócimy.
Bywało już gorzej. Poza tym przechodziłem przez luksusową część miasta i znalazłem naszyjnik. Nieźle się świeci, to chyba złoto.
To chyba złoto?
To jest złoto.
No to pokaż.
Wiem, jak wygląda złoto.
Jeśli to autentyk, powiesz, że jest też od nas?
Sami sobie ogarnijcie łapówki.
Jak się trzymasz?
Spoko.
Ellie,
Spoko. Dzięki, że po mnie wróciłeś.
zawsze pomogę przyjaciołom.
Znów się rozklejasz.
No dobra, to inaczej. Muszę ratować dupska przyjaciołom?
Tak lepiej. Kurde. Jesse?
Wstawaj! Ręce do góry albo tego też zastrzelę!
Nie rób tego, Ellie. Uciekaj stąd!
Wstawaj! Już!
Ani się kurwa masz!
Tul mordę, kurwa!
O!
Kurwa.
Jak chcesz.
Nie! Stój!
Rzuć broń. Rzuć broń!
Nie. Nie.
Wiem, czemu go zabiłaś. Zrobił to, by mnie ratować. To przeze mnie nie ma lekarstwa, to mnie chcesz. Puść go!
Zabiłaś moich bliskich. Pozwoliliśmy wam żyć. I tak się odpłaciłaś? Tato! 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 Bez jaj. Tato!
Hej, tato! Nie możesz tak ciągle robić. I wróciłam do punktu wyjścia. Może powinnam zejść w dół. Tato! Gdzie jesteś? Spróbujmy. No. Tato! Dobra, jak mam przeleźć przez ten płot? Szkoda, że jakieś dwadzieścia lat za późno.
O, rany. Udało się. Tędy nie przejdę. Może wyjdę na dach. No proszę. siedemdziesiąty ósmy rok. No dobra. No. Okej. Pięknie, Abby.
Abs! <laughs> Trochę... Trochę się ubrudziłaś, skarbie.
Ty też.
Gdzie?
Tutaj.
A.
Wiesz, zawsze, kiedy tak uciekasz, to mnie się dostaje.
Daj spokój.
Możesz nie wierzyć, ale się o ciebie martwią.
Tu jest bezpiecznie.
Tato.
Abs była dokładnie za tamtymi drzewami.
No i?
Urodzi lada dzień. Zajrzymy do niej tylko i wrócimy. Obiecuję.
Załatwmy to szybko.
No, moja córeczka mnie obroni.
Skąd wiedziałaś, gdzie jest? Owen mnie wydał, co?
Zrobił, co musiał.
To miała być tajemnica. Jak to z niego wyciągnęłaś?
Eee, spytałam?
Hmm. Pewnie przeszła przez plac zabaw.
Hej, patrz co mam.
O, rany. siedemdziesiąty ósmy rok. Nie mam jej w swojej kolekcji.
Jest twoja. Tylko obiecaj, że już nic podobnego nie zrobisz.
Umowa stoi.
Czemu ci nie wierzę?
Nie mam pojęcia. Chodź, szukajmy dalej.
Tato!
Spokojnie. Zaraz wrócisz do Owena.
Czekaj, co?
Nic. Tylko zauważyłem, że spędzacie ze sobą czas. Więcej niż do tej pory.
Pracujemy razem.
<laughs> Abs. W porządku. Lubię Owena.
O Boże. Od dawna wiesz?
Jestem twoim tatą. Widzę to i owo. Na przykład to, że kiedy jesteście przy mnie oboje, bardzo staracie się na siebie nie patrzeć. Robicie się poważni. To urocze.
Rety ratunku.
No i cię rozśmiesza.
Bo jest totalnym głupkiem.
Podoba mi się, że jest dla mnie taki miły. Denerwuje się, kiedy mam mnie pilnować.
Więc wykorzystujesz to.
Ja? Nigdy. Abs, spójrz. Świeże ślady. Spróbujmy znaleźć coś jeszcze.
Czekaj. Właśnie podstępem urządzasz mi lekcję tropienia, co?
No coś ty. Działa?
Cóż, ciebie znalazłam.
Tak, ale oszukiwałaś.
Rób co musisz, żeby wykonać zadanie.
Wow. Czyli jednak słuchasz.
Zdarza ci się zabłysnąć. E, tato, coś znalazłam.
O Boże. Już urodziła.
Fuj.
Zobacz. Podwójne ślady.
Tato?
To ona. Szybko.
Nie brzmi najlepiej.
Nie, coś jej jest.
Abs. Chodź.
Tato, czekaj! A co jeśli są tu zarażeni?
Okolica jest czysta.
Wiesz, że wędrują?
Masz ze sobą broń, tak?
Jasne.
W mordę. Abs.
Co?
Musimy ją uwolnić. Spokojnie, nie bój się. Bez obaw. Nie zrobimy ci krzywdy. I już dobrze. Niech to. Utknęła na dobre. Dobra. Abs, chodź tu. Masz. Przytrzymam ją.
Okej.
Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Doktorze! Doktorze, jest pan tu?
Tutaj, Owen!
Co?
Chodź tu i pomóż mi ją trzymać.
Musi pan wrócić do...
Owen! Złap ją! No chodź!
Ostrożnie. Eee.
Dobra. Trzymasz mocno?
Eee. Da!
Dawaj, Abs. Spokojnie.
Już prawie. Okej.
Au!
Już.
Ja pierdolę. Wszyscy pana szukają, musimy... Hej, hej!
Tato!
A!
Co jest?
Chodź!
Dobrze się spisaliśmy.
Doktorze, mamy dziewczynę.
Kogo?
Tę, o której gada Marlene. Była w tunelach. Ma tu na ręku starą bliznę. I nie jest zarażona.
Heh, niemożliwe.
Już zaczęli robić badania, ale... Musi pan przyjść.
Tato?
Jest spleciony z mózgiem. Nie mamy wyjścia.
Musi być inny sposób.
Nie możemy usunąć grzyba bez zabicia nosiciela.
Nosiciela? To dziecko, nie szalka Petriego.
Myślisz, że nie... Jestem tego świadom.
I mimo to chcesz ją zabić.
Nie, chcę opracować szczepionkę, która ocali miliony istnień. Ile świetlików zginęło za mniej.
To był ich wybór.
Pytasz się mnie, czy informujesz o decyzji?
Ja chcę, żebyś zrozumiała.
A gdyby to była Abby?
Słuchaj, wszystko, o co walczyliśmy, wszystkie poświęcenia, te potworne... Szczepionka, wszystko to usprawiedliwi.
Gdyby to była twoja córka, co byś zrobił?
A... Abby,
Przyniosłam jedzenie.
dziękuję. Słuchaj, Marlene.
Zrób to.
Dziękuję.
Powiem Joelowi.
Po co?
Przemierzył z nią pół kraju. Ma prawo wiedzieć. Udanej operacji.
To słuszna decyzja.
Tak.
Gdybym to była ja, chciałabym, żebyś to zrobił.
Ciągle jest w tym budynku?
Czy to...
Abby. Abby, nie patrz!
Nie! Tato!
Abby!
Tato!
Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, pendejo.
Zabiję was!
Ej, ej, co ty wyprawiasz? Meni!
Sprzątam.
Nie, nie, chodziło nam o niego, to koniec!
Nie możemy tak ryzykować.
Mam to w dupie.
Ma rację. Nie możemy ich zostawić.
Jeśli ich zabijemy, będziemy tacy jak on. Nic nam nie zrobili!
Tak? Spójrz na moją twarz.
Pierdolę to, trzeba było stać na straży, jak ci kazałem.
Z drogi!
Ani kroku!
Po co?
Spokój się.
Cofnij się, kurwa!
Spokój!
Korda!
Zastrzelisz mnie?
Dosyć! Spadamy.